Każdego roku najpiękniejszy miesiąc wiosny, maj, rozpoczynamy trzepoczącymi na wietrze biało-czerwonymi flagami. Pierwszego maja obchodzimy siedemnastą rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej oraz uchwalenia Dnia Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, który przypada na drugi dzień maja. Z kolei trzeciego maja hucznie obchodziliśmy rokrocznie święto Konstytucji trzeciego maja. W tym roku święta te będą przebiegać inaczej niż zwykle. Jednak epidemia koronawirusa nie przeszkodzi nam w przeżywaniu radości i dumy z biało-czerwonej, nawet jeśli będziemy doznawać je tylko wirtualnie, w zaciszu swojego domu.
Wanda Grudzińska, Radosny dzień. Takiego maja, ślicznego maja nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną, srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota, w tęczę plecioną włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca smużkach, na lekkich nóżkach zbiegł z piosenką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach. Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem było nam dobrze.
Ponad dwa wieki temu Sejm Czteroletni uchwalił ustawę rządową, znaną dziś jako Konstytucja trzeciego Maja.
Była to pierwsza w Europie i druga na świecie ustawa, która regulowała podstawy ustroju Rzeczpospolitej. Oprócz tego, że dokument obejmował w swoich zapiskach organizację władz państwowych, obowiązki obywateli oraz ich prawa, to w założeniu był swoistą próbą ratowania Polski, między innymi poprzez wzmocnienie władzy wykonawczej. Wcześniej ustrój państwa zbudowany był w oparciu o zasadę liberum veto, która była wy wykorzystywana poprzez szlachtę do zrywania sejmów, gdzie w rezultacie żadna ustawa nie mogła być wprowadzona w życie bez jednomyślnej decyzji posłów.
Józef Relidziński, Radosny dzień. Dniu radości, dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela. Wiwat, wiwat, trzeci maj. Naród z królem, król z narodem, odrodzenia ziścił sen. W upojeniu cudnym, młodym, niech nam dzień rozbłyska ten. Trzeci maja, wielki Boże, dłonie bratnie złączmy wraz. Któż się oprze, cóż nas zmoże? Bóg nad nami, Polska w nas. Zorza świta, dzień się rodzi, po wolności sięgnij raj. W górę serca starzy, młodzi. Wiwat, wiwat, trzeci maj.
Mimo że Konstytucja trzeciego maja przywróciła Polakom nadzieję na uratowanie niezależności i niepodległości kraju, stworzona była w obawie przed imperialnymi zakusami naszych zaborców, którzy wcześniej zajęli część terytorium Rzeczpospolitej Obojga Narodów w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Niestety ustawa, która miała zapewnić Polsce ład prawny, obowiązywała rok i dwa miesiące. Została obalona na skutek wojny polsko-rosyjskiej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku i działań rodzimych zdrajców, którzy zawiązali Konfederację Targowicką. W efekcie doszło później do kolejnych rozbiorów i upadku państwa polskiego.
Janina Majewska, czy to można zrozumieć? Czy to można zrozumieć? Czy w to można uwierzyć, że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy, że się po polsku czytać uczono po kryjomu i że tylko w domu i bardzo ostrożnie o historii polskiej mówić było można? Jakże szczęśliwe jesteśmy dziś my, polskie dzieci, w wolnym, urodzonym kraju. Jak, jakże jasno dziś nam biały orzeł świeci w dniu trzeciego maja. Dziś w wolnej Polsce naród cały święci, święci ten dzień radosny, dzień wolności i chwały, święto wiosny.
Przez cały okres zaborów Konstytucja trzeciego maja stała się symbolem dążenia narodu polskiego do odzyskania niepodległości.
A następnie była pierwszym świętem państwowym ustanowionym w niepodległej Polsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Część zapisów ustawy rządowej z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku było wprowadzonych w tysiąc osiemset piętnastym roku do Konstytucji Księstwa Warszawskiego, nadanej nam przez Napoleona Bonaparte, cesarza Francuzów. Pod koniec dziewiętnastego wieku polskie stronnictwa polityczne funkcjonujące w czasach zaborów odwoływały się w swojej działalności do tradycji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. W rezultacie już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości trzeci maj stał się nowym, starym świętem państwowym.
Ryszard Suchodolski, trzeci maj. Była wiosna, wiosna wkoło, nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny trzeci maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy społem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn, nim Polska zmartwychwstała z upadku i win. W górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc.
Dzisiaj Konstytucja trzeciego maja może nam się jawić jako fundament tradycji ustrojowej państwa polskiego. Nie jest co prawda aktem prawnym powszechnie obowiązującym, ale stanowi dla Polaków świadectwo troski o dobro ojczyzny w momencie zagrożenia naszej państwowości. Dzisiaj wszyscy dumnie, ponownie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, po upadku P R L-owskiego reżimu komunistycznego, który zniósł to święto, obchodzimy dwieście trzydziestą rocznicę Konstytucji trzeciego maja, wywieszając flagi na naszych domach, instytucjach publicznych oraz placach.
Michał Aret, trzeci maj. Maj.
Rocznica pięknych serc. Maj. Rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przeszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość polskie stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.